No witam moi kochani, dziś nietypowo, ale widzę, że ktoś tam jest. To tylko tak bardziej informacyjnie, bo niebieska samoistna ręka, czyli wczoraj, i żółta gwiazda, czyli dzisiaj, okazały się zarąbistą jazdą dla szamana. Znaczy gwiazda to dopiero się zaczęła, no ale już siłą rzeczy. Słuchajcie, żegnam się z 20 latami historii, można tak powiedzieć, no i to wszystko po prostu troszkę szamana kosztuje. Dlatego wczoraj nie było audycji, bo to taka jazda jest na maksa. No, ale to mniejsza o to. Myślę, że od jutra wrócimy do normalnych godzin i do normalnych audycji, no ale wczoraj niestety nie było poparcia ani możliwości troszeczkę w tym całym rozgardiaszu. A dzisiaj to mamy trzeci portalowy dzień, czyli pewno, no myślę, że może macie trochę łatwiej, niekoniecznie aż tak wszystko wam leci na łeb, znaczy mnie może nic nie leci, bo to wszystko jest do przewidzenia, ale po prostu, no powiem wam, że zrobić porządek po 20 latach, można powiedzieć, wcale nie jest łatwo. Jest po prostu mnóstwo rzeczy, których się trzeba pozbyć, z którymi trzeba coś zrobić. Najlepiej jakaś by była wielka studnia do głębi, do wnętrza ziemi, w której można by było wszystko wrzucać, no ale niestety czasami trzeba coś z tym zrobić. Niekoniecznie ktokolwiek to chce, choć czasami wydawałoby się, że to może być dużo warte, ale słuchajcie, niektóre rzeczy są potwornie ciężkie bez względu na to, w jakim stanie, jaką mają użyteczność. Nie chodzi tu o wagę fizyczną, tylko ciężar gatunkowy, tak to można powiedzieć. Słuchajcie, dzisiaj wiodąca gwiazda, to co nie jest zharmonizowane, domaga się dziś uzdrowienia. Dziś powraca tęsknota za naturalnym pięknem. Odrzucam więc wszystkie maski i pozostaję taki, jaki jestem. Dziś zaprowadzę ład i porządek w otoczeniu, ale będę uważać, by nie popaść w przesadę i nie wejść nikomu w drogę. I takiż to mamy dzisiaj kin.
Myślę, że on mnie będzie wspierał, bo jak robienie porządku, to jak najbardziej będę mieć wsparcie na przestrzeni, także myślę, że to już fajnie się wszystko zapnie. Myślę, że Was to też będzie wspierać. Skoro taki mamy kin, to warto to wykorzystać. Jednak było, nie było, ale jest to gorący okres nie tylko dla szamana, ale myślę, że dla wszystkich. Więc siłą rzeczy dobrze się wspierać tym, co w tej przestrzeni wsparcie daje. Bo z tym wcale tak do końca łatwo nie jest. Póki co. A ci, którzy mają łatwo już, no to się bardzo cieszę, że tacy są, jeśli są. No i w zasadzie, słuchajcie, tyle dzisiaj, taka mówię, bardziej info niż poranek, bo godzina nietypowa i żebyście nie myśleli, że szaman tam zniknął z eteru, bo coś mu się przytrafiło. Nie, ale po prostu słuchajcie, czasami trzeba to wszystko głębiej transformować i wtedy nie ma już opcji na komunikację, bo nie ma sensu, tak jak nie ma sensu swoich śmieci komuś dawać, fizycznych, tak w tym momencie też nie ma sensu na innych poziomach. Szaman to robi sam, no i dlatego nie było audycji wczoraj, no i dziś w zasadzie też. Także moi mili, dzisiaj taka 5-minutówka informacyjna. Zapraszam jutro. No i bądźcie uważni, jak się da, w miarę możliwości. Dobrego dnia Wam życzę. Słoneczka. Dziś chyba nie jest tak gorąco wszędzie, więc taki orzeźwiający ten dzień. Trzymajcie się, do usłyszenia.